Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale FIT Przepis. Wszystkich nowych gości zapraszam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z moimi daniami. W dniu dzisiejszym przygotowałam dla Was nietypową propozycję na fit muffinki czekoladowe z kremem malinowym. Ciasto zrobione z fasoli, bez dodatku mąki ani białego cukru, natomiast krem malinowy zrobiony z serka wiejskiego, również bez dodatku cukru. Babeczki prezentują się imponująco, a smakują jeszcze lepiej. Do wykonania muffinek potrzebujemy jedną puszkę czerwonej fasoli. Fasolę wyjmujemy z puszki, dokładnie płuczemy pod zimną, bieżącą wodą i dokładnie odcedzamy. 2 jajka, 4 czubate łyżki naturalnego kakao, 100 g erytrytolu, ksylitolu bądź innego słodzidła. Ja będę używać erytrytolu właśnie. Jedną łyżeczkę sody oczyszczonej. Ja mam pół na pół. Pół łyżeczki sody plus pół łyżeczki proszku do pieczenia. Oraz mam tutaj jeszcze łyżeczkę takiej mieszanki przyprawa do piernika, plus dodałam do tego jeszcze odrobinę cynamonu. Tak dla aromatu. Natomiast do przygotowania kremu potrzebujemy jedno opakowanie serka wiejskiego, nie musimy go odsączać, kilkanaście sztuk świeżych malin oraz łyżeczkę erytrytolu, ksylitolu, miodu bądź innego słodzidła. Muffinki robi się naprawdę ekspresowo. Fasolę wrzucamy do naczynia blendera. Do fasoli dodajemy jajka. Zamykamy blender i wszystko blendujemy. Po wstępnym zblendowaniu dodajemy nasze słodzidło, dodajemy sodę, dodajemy kakao oraz opcjonalnie jeszcze przyprawy i dalej wszystko blendujemy. Całość musimy zblendować do takiej właśnie bardzo gładkiej, aksamitnej konsystencji. Cała fasola, te wszystkie skórki nam się muszą ładnie zblendować, żeby nie było grudek. Takie blendowanie zajmuje około 2-3 minuty, w zależności od tego, jaki mamy blender.
Następnie przygotowaną masę wykładamy do foremek na muffinki, tak do powiedzmy 2/3 ich wysokości. Następnie muffinki wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i pieczemy przez około 30 minut. W czasie, kiedy muffinki nam się pieką, przyrządzimy krem. Serek wiejski przekładamy do pojemniczka blendera. Jak mamy blender z różnej wielkości pojemniczkami, to możemy przełożyć go do jednego z najmniejszych pojemniczków. Do serka dorzucamy maliny, przykrywamy i blendujemy całość. Następnie po wstępnym zblendowaniu otwieramy, dorzucamy ksylitol bądź erytrytol, zamykamy i blendujemy dalej. I po chwili blendowania nasz krem jest gotowy. Zwarta konsystencja idealnie nadaje się na nadzienie do muffinek. Po całkowitym wystygnięciu babeczki delikatnie kroimy na pół. O, proszę bardzo, zobaczcie, jak pięknie się wypiekły. Cudownie. Następnie po przekrojeniu dolną część babeczki smarujemy wcześniej przygotowanym kremem malinowym. Przykrywamy górną częścią. Na górę dajemy również jeszcze kleksa kremu malinowego i babeczka gotowa. Tak postępujemy z każdą następną babeczką. Smarujemy dolną warstwę kremem, rozprowadzamy go delikatnie.
Przykrywamy górną warstwą. Dajemy kleksa kremu na samej górze. I następna. I tak finalnie babeczki prezentują się po upieczeniu i udekorowaniu. Na górę można położyć jeszcze malinkę i udekorować świeżym listkiem mięty. Są naprawdę przepyszne. Jak widzicie, krem jest zwarty, dobrze się trzyma. Babeczki smakują rewelacyjnie. Smacznego!